Yo. Ej, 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 ej. Ej, ej.
Gadałam z Bogiem i mi nic nie odpowiedział.
Gadałam z Bogiem i mi nic nie odpowiedział. Mam wrażenie, że o wszystkim Filip dawno wiedział. Próbuję wybaczyć sobie błędy, znaleźć którędy droga, odróżnić pokorę od dumy. Jakieś granice może schować. Nigdy nie chciałam zranić, jestem czasem sumą ran i to jest całkiem normalne, że stajesz się sumą zmartwień. Nie wpłynę na ich decyzje, w takiej myśli trwam. Nie muszą mi nigdy wybaczać, urazy w końcu nie trzymam ja. Nie czuję się jakaś lepsza, nie chcę czuć więcej zazdrości. Nie chcę, by ktoś mnie pospieszał, chcę pozwolić tej radości w końcu wpłynąć na mnie, zrozumieć, że zasługuję. Wspomnienie nie jest martwe, ale być tu i teraz ja potrzebuję. Poszukuję siły, żeby pomagać mamie. Próbuję jeść śniadanie, żeby zadbać o siebie. Jeśli ktoś wiele daje, to zwykle oczekuje. Myślę, że jeszcze Michał nie rozumie. Myślę, że wiele ludzi nie chce nawet porozumień. O tym mówił Filip, żeby jebać dumę. Pokora to nie upokorzenie, jeśli poznasz swoją cenę. Jesteś widzem, dlatego chcesz tłumaczenia. Ktoś uznał za teorię moją przeszłość, a ja do niej nie chcę wracać, przecież to odeszło. Teraz tworzę fundamenty, by naprawić błędy. Nie muszę mieć udowodnienia, nikt z nas nie jest święty. A ja ludziom życzę spokoju, bo sama go szukam. Życzę ludziom aniołów albo jednego, który słucha. Gadałam z Bogiem i mi nic nie powiedział, za to pytając go o znak widziałam ptaki, gdy załamana przy grobie kucałam. Jeden ptak do mnie przyleciał i siedział, kiedy chciałam mu zrobić zdjęcie, to odleciał. Filip mnie błogosławi tak mocno, że i tak wyjdę na prostą, chociaż próbujesz mnie zepchnąć, to nie masz siły, by popchnąć. Życzę ci więcej miłości, żeby nienawiść móc sprzątnąć. To nie jest nic złego, że czas nas podzielił. Dziękuję, że mogłam być w twoich ramionach. Dziękuję, że sercem się mogłam podzielić. Dziękuję, że twoje chwile mogłam poznać. Nigdy nie miałam złych zamiarów. Jeśli zraniłam, przepraszam cię totalnie szczerze. Jeśli przeze mnie dzisiaj już nie lubisz wiatru, to mam nadzieję, że ci kiedyś żagle wesprze. Mam nadzieję, że są wokół rzeczy, które ci przypominają moje serce. Mam nadzieję, że się bardziej cieszysz, że się cieszysz nadal, mimo że beze mnie. Bo i tak kiedyś skończymy wszyscy w takim samym miejscu, bo nienawiść rani w środku i zabiera dużo czasu. Czasem specjalnie chce się bólu, żeby czuć emocje, bez emocji jest najgorzej. Dlatego już się nie złoszczę. Już się nie złoszczę. O, już się nie złoszczę.